Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie dwie gazetki z Lego Ninjago. Jedna jest z tego Dragon Rising, a druga z Lego Legacy. I tam mamy Nocta, a tutaj puszkę i album. No to zaraz to odczepię wszystko.
We've been waiting for so long. We've been
Odklejony. Tak się prezentuje album. Ja nie mam ogólnie żadnych tych naklejek, ale może będę miał. A i w każdym tym gazetce jest po jednej karcie. Jedna mamy taką z Colem z Legacy. Taka ładna. Z tego roku. Karta. Odklejamy klej, nie lubię go. To album sobie odłożymy na bok. Na bok. Jak chcę. W dupę wsadza ten klej. Wiesz, to jest takie beznadziejne. Odkładamy kartę na bok. No i co mamy tutaj dalej? Mamy taką puszkę metalową. I w środku jest, kto to jest? Nie wiem, kto to jest, ale to jest ten Evil J i ktoś. A, to jest Zarks. To jest Zarks i zaraz sobie otworzymy. I dalej mamy normalne, już regularne na październik z Noctem. I tutaj mamy kartę Moro. Też trzeba, ona się prezentuje. No. Czyli to będzie to, co było w listopadzie. To już było. Dobra, no to lecimy najpierw z tą oto. I tak się ten Noct prezentuje. Fajne zdobienia na ciele. Jakiś mieczyk. I oczywiście maskę, więc twarzy jego nie widać. Taki fajny kapelusz. I teraz przechodzimy do drugiej tej gazetki. No i mamy naszą drugą gazetkę. Kartę Cole'a gdzieś zgubiłem. No więc trudno. Dobra, to lecimy. Lecimy z naszą puszką.
Limited Edition Box. I tak to się prezentuje nasza Legacy. Następne wydanie będzie 10 lutego, ale tak się prezentuje nasza puszeczka. Jest taka 3D wydrukowana tutaj, więc mega ładnie to wygląda i jest puszką prawdziwą. Więc będę tam mógł trzymać moje karty. Czy ja ją zepsułem? Nie, dobra. Myślałem, że zepsułem, a to po prostu na taśmę jest przyklejone. No to lecimy z budową Nocta. Nie, nie. Nie, to nie jest Evil J. To jest J pod przykrywką. Tak się prezentuje ta figurka. Prezentuje się tak. No. I omówienie. Mamy tutaj takie srebrne miecze, taki mega fajny kask, nigdy wcześniej takiego nie widziałem. Na zielonej szacie mamy łańcuchy, a na tym Jayu mamy taki niebieski strój i złoty miecz. To by było na tyle. Zostawcie lajka, suba i widzimy się w kolejnych filmach.